No hej, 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 lecimy z kolejnymi waszymi pytaniami. Pomarańcza czy mandarynka? I to, i to. E, czy piję energetyki? Nie. Czy lubisz pisać, rozmawiać przez telefon, różne źródła informacji? Tak. Czy chcesz mieć w przyszłości dzieci swoje? Tak. Lecimy z kolejnymi pytaniami dla Was. Czy palisz, pijesz? Nie, nie palę, nie piję, nie toleruję. Co jest silniej, kto jest silniejszy, kobiety czy mężczyźni? Zależy w czym. Mężczyźni mogą być silniejsi w sile, podnoszeniu czegoś, a kobiety mogą być silniejsi psychi- kobiety mogą być silniejsze psychicznie. Do obiadu mizeria czy buraczki? Jasne, że buraczki są bardzo zdrowe i mają czerwone krwinki. Lubisz zwierzęta, dzieci? Kocham zwierzęta, dzieci. Ulubione wspomnienie. <laughs> Jak chcecie wiedzieć? No dobra. E, z kumpelą, urodziny u kumpeli. Naj... Pozdrawiam ją. Najlepsze. Podoba Ci się chłopak, dziewczyna? Piszesz pierwsza, czy czekasz na jego ruch? No jasne, że piszę pierwsza. Pamiętajcie, komuś można dać znak, że ktoś Ci się podoba, ale to facet ma się starać. Gdybyś przemieściła się w czasie, to była przeszłość czy przyszłość? Powiem Wam tak, nie wracam do zamkniętych rozdziałów i raczej to by było teraz, co będzie, nie to, co było.